T K N dwadzieścia cztery kropka P L gościmy u starosty Bogdana Sobonia. Dzień dobry panie starosto, dzień dobry państwu.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie starosto, zacznę od tematu, który ostatnio, o którym ostatnio donosiła nasza lokalna prasa. E, A mianowicie chciałem zapytać o tą ewentualną chemioterapię w naszym koneckim szpitalu. Czy to jest pomysł, który jest możliwy, czy to tylko takie sfery marzeń?
Nie, jest to możliwe. Ja rozmawiałem w tej sprawie z dyrektorem Przybylskim. Wspominał, że bodajże w końcu tamtego roku, czyli chyba w grudniu, rozmawiał z dyrektorem Guździem w tej sprawie i taki pomysł jak gdyby jest realny co do uruchomienia najpierw punktu jak gdyby chemioterapii, gdzie, gdzie tutaj nasi pacjenci, ale nie tylko z powiatu koneckiego, bo myślę i z powiatu opoczyńskiego, przysuskiego mogliby korzystać, ale to y, byłoby pewnie w drugim półroczu, natomiast w ciągu dwóch, trzech lat nawet dyrektor tu wspominał, że z prawdziwego zdarzenia mógłby powstać oddział onkologiczny, ale to oczywiście jest tu potrzebna określona obsada fachowców, określona grupa kadrowa w tym względzie. Także temat jest dość w moim przekonaniu ważny, bo jak dyrektor w tej rozmowie wspominał, jednak spora grupa jednak <laughs> korzysta czy leczy się, właśnie chemioterapia tutaj jest stosowana często i w związku z tym, jeżeli jest taka potrzeba, to należałoby wyjść naprzeciw tym, tej potrzebie pacjentów i, i spróbować jednak coś tutaj zorganizować.
O ile się dobrze orientuję, to na ten moment jedyną możliwością, taką najbliższą, jest wyjazd do Świętokrzyskiego Centrum Onkologii w Kielcach.
Tak, czyli Kielce jest to w zależności pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilometrów skądś to będzie pięćdziesiąt, ale już z Czerna czy z Fałkowa to będzie sześćdziesiąt czy sześćdziesiąt pięć.
Mhm.
To jest zawsze i, i, i ten stresujący jak gdyby element tej, tego wyjazdu i tej podróży. Myślę, że w Końskich byłoby tutaj i bliżej, i taniej, i łatwiej.
Mhm.
Także gra warta świeczki, myślę, że pomysł jest, jest ciekawy, interesujący, należałoby go zrealizować.
A finansowanie takiego punktu oddziałów to jest z własnych środków szpitala, czy, czy można pozyskać?
Zapy- Zapytałem właśnie dyrektora. Tutaj Narodowy Fundusz Zdrowia za te usługi płaci dość dobrze, w związku z tym dyrektor mnie zapewniał, że tutaj by był samofinansujący, nie byłoby aż takiej potrzeby dofinansowania dodatkowego. Także myślę, że, że jest wszystko na dobrej drodze.
Powstanie takiego miejsca też szpital by sobie z tym poradził.
Yy, tak, dyrektor tam już wstępnie, nie chcę tutaj na razie mówić, bo jeżeli by ten oddział onkologiczny ma pewien pomysł na stworzenie miejsca, no bo oddział, no to już wiadomo, bardziej tutaj zaawansowana, poważniejsza sprawa, ale ma już jak gdyby taką wstępną koncepcję co do umieszczenia w szpitalu tego oddziału i wszystko jest do zrobienia.
Mhm. To pozostając przy szpitalu, jesteśmy po pierwszym etapie konkursu na dyrektora. Jak on się zakończył?
Wczoraj było drugie posiedzenie komisji konkursowej. Termin składania ofert był do, do, do czwartego marca. Wczoraj zostałem poinformowany przez przewodniczącego komisji o tym, że wpłynęły trzy oferty. Wszystkie te trzy oferty spełniają wymogi i myślę, że w najbliższym czasie będą już rozmowy z kandydatami. Tymi kandydatami, którzy spełnili jak gdyby wymagania konkursowe, to jest obecny dyrektor Przybylski, czyli Wojciech Przybylski, obecnie pełniący obowiązki dyrektora, jego zastępca pan Jerzy Grodzki, jak również wpłynęła właśnie oferta pana Krzysztofa, Sebastiana Krzysztofa Petrykowskiego, prawdopodobnie mieszkańca Skarżyska. No i tutaj komisja z tych trzech panów pewnie wyłoni, zarekomenduje kandydata na dyrektora.
Kto znajduje się w komisji? Kto będzie decydował o tym wyborze?
Komisja, komisja jest pięcioosobowa. Przewodniczącym komisji jest mój zastępca, pan Lenart. Również w składzie komisji jest pan sekretarz Sadorski, pani skarbnik Edyta Drążkiewicz, przewodniczący komisji rewizyjnej, wieloletni radny pięciu kadencji pan Kazimierz Pasterczyk i, i doktor Lasota.
Mhm.
Pracownik, pracownik, ordynator, pracownik, pracownik szpitala.
Pan, panie starosto, jest y, jako organ, przedstawiciel organu prowadzącego zadowolony z pracy szpitala, z tego, jak szpital się rozwija w ostatnich latach?
Ja myślę, że tak, że, że, że szpital nasz jest renomowaną placówką. Oczywiście pewnie ktoś jakieś uwagi do pracy każdej instytucji by miał i posiada, natomiast generalnie tyle nagród, prestiżowe miejsca w rankingach i bardzo dobra opinia zewnętrzna napawa mnie jakimś takim optymizmem, spokojem co do tego, że mamy dobry szpital i taka ocena również jest moja w tym względzie. Oby tak dalej. Wiadomo, rzecz jasna, że każda instytucja musi być rozwijana, doskonalona, to, to, to nie ulega wątpliwości. Natomiast dzisiejszy poziom usług medycznych, jak i również organizacja naszego szpitala jest, stoi na wysokim poziomie.
Dobrze, to zmieńmy temat. Kiedy spotkaliśmy się tutaj na, w styczniu czy, czy na początku lutego pod budynkiem starostwa, oficjalnie otwieraliśmy ten budynek, oddawaliśmy do użytku po termomodernizacji.
Tak.
Spodziewał się starosta, że tak szybko znajdą się pieniądze na Projekt budynku znajdującego się kilkaset metrów dalej, czyli na Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer jeden?
Ja jestem optymistą, zakładam taki scenariusz, natomiast generalnie rzecz biorąc taką stosuję zasadę, że dopóki student nie ma wpisu w indeksie, nie może mówić, że zdał egzamin i też taką podobną zasadę stosuję na tym spotkaniu noworocznym w końcu stycznia. Ja już tutaj byłem przekonany o tym, że to jest jak gdyby już bardzo blisko uzyskania tej informacji i potwierdzenia. Takie potwierdzenie dotarło do nas trzeciego lutego, że jest możliwość rozszerzenia, jest podjęta decyzja co do spisania aneksu i rozszerzenia jak gdyby dotychczasowej tej termomodernizacji o budynek Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer jeden, czyli potocznie mówiąc Koński Mechanik. I jesteśmy z tego powodu jak gdyby, no nie powiem, no, bardzo szczęśliwi z tego względu, że nie tylko urząd, czyli starostwo powiatowe, jak również drugie liceum, ale duży budynek Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer jeden, obiekt bardzo duży, wzniesiony w latach siedemdziesiątych, gdzie ten efekt termomodernizacyjny, czyli efekt polegający na y, dużym, znacznym zmniejszeniu emisji dwutlenku węgla przy tego typu obiekcie zostanie osiągnięty, ponieważ jest to, jak to audytor wtedy z wizytą był u mnie, mówił, że jest to jak gdyby kapitalny przykład tego, jak można przez tą termomodernizację poprawić, poprawić te, te parametry. I jak Państwo widzicie, nawet w tym moim pomieszczeniu świeci się część świateł, gdyby zaświecił wszystkie, jest bardzo widno, to oświetlenie LEDowe też to jest w tym względzie no, ogromny postęp, jak również no, wentylacja z tyłu.
No właśnie, bo ta, ta termomodernizacja to nie będzie tylko to, co widać z zewnątrz.
Tak, tak, tak. Najczęściej potocznie rzecz biorąc ludzie odbierają termomodernizację jako docieplenie, jako elewacja, docieplenie, do, docieplenie ścian.
Jako elewacja. Mhm.
Natomiast to nie tylko się na tym kończy, bo to jest bardzo ważny element, bo i wtedy można zrobić elewację i wygląd budynku tej zewnętrznej bryły zupełnie się zmienia, ale to jest również oświetlenie L E D-owe, to jest również wymiana okien, to jest również wentylacja wewnętrzna. Pan audytor wtedy na tym spotkaniu noworocznym właśnie wskazywał, że jego marzeniem jest dostarczenie określonej ilości metrów sześciennych świeżego powietrza. Przy pracy umysłowej uczniów ten element dostępu określonej ilości świeżego powietrza jest elementem wpływającym bezpośrednio na wynik nauki i pracy umysłowej. I to jest, to jest rzecz bezdyskusyjna. Także jesteśmy na, w tym względzie tutaj pewnego rodzaju prekursorami, jeżeli chodzi o powiat konecki.
Tutaj wiele pracy projektowej było za wami, prawda? Przygotowanie tej całej dokumentacji, zwłaszcza chyba pan Szymon Biały.
Tak, nawet marszałek na tym spotkaniu noworocznym wspomniał, że to jest bardzo trudny projekt.
Mhm.
Okres przygotowań to było około audytowanie, te pewne prace przygotowawcze, dokumentacja, to jest co najmniej dwa lata. Tutaj poszliśmy jak gdyby dalej, że mając możliwość rozszerzenia tego dotychczasowego projektu, no, pisaliśmy o dodatkowe, znaczy napisaliśmy wniosek o rezerwę tych środków, która powstała na szczeblu, na szczeblu warszawskim, czyli Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, i skutecznie żeśmy te środki po prostu pozyskali. Jest to wartość sześć milionów sto tysięcy. Przy osiemdziesięciu procentach dofinansowania kosztów kwalifikowanych jest to bardzo duża skala pozyskanych środków z zewnątrz.
Tak naprawdę to jest więcej pieniędzy niż było wydane łącznie na, na budynek starostwa i, i drugiego L O. Tak?
Tak, to, to prawda, panie redaktorze, bo tutaj wartość kosztorysowa była cztery miliony dwieście, czyli starostwo plus drugie liceum, natomiast po przetargu to było trzy miliony dwieście, natomiast teraz y, wartość kosztorysowa y, tego zadania, jeżeli chodzi o zespół szkół ponadgimnazjalnych numer jeden, to jest sześć milionów sto tysięcy. Jak będzie po przetargu, to pewnie się okaże, natomiast no, nas cieszy jednak te osiemdziesiąt procent dofinansowania, bo to jest no, rzadko spotykane w tych różnego rodzaju y, programach y, i możliwościach pozyskiwania y, środków z zewnątrz y, taki procent dofinansowania.
Ogrom. Wiadomo, kiedy pierwsze prace w budynku mechanika się rozpoczną
My mamy się zamknąć, jak gdyby termin taki docelowy to jest kwiecień dwa tysiące siedemnastego roku. Z racji, że to jest metodą wyprojek-, zaprojektuj i wybuduj, jest to troszeczkę, może nam troszeczkę tutaj więcej czasu na to musimy poświęcić, ale niemniej jednak myślę, że powinniśmy spokojnie się wyrobić z tym terminem, czyli w dwa tysiące siedemnastym roku w kwietniu zakończyć, zakończyć to zadanie.
i otworzyć praktycznie najnowocześniejszą szkołę w regionie.
No tutaj nie chciałbym jak gdyby, bo może mi nie wypada, ale pan audytor powiedział, że te parametry, które ta szkoła by uzyskała przez tą termomodernizację, będą dopiero stosowane i wymagane po roku dwa tysiące dwudziestym właśnie w tego typu placówkach oświatowych. Także jesteśmy jak gdyby pionierami, tymi prekursorami tych rozwiązań.
To cóż, trzymamy kciuki.
Dziękuję, dziękuję panu, dziękuję państwu. Do widzenia.
Dziękuję bardzo.